Uwaga! U nas też dostaniesz pięćset plus. Do każdego zakupu biżuterii złotej i srebrnej dajemy w prezencie bon jubilerski o wartości pięciuset złotych. Warto skorzystać. Jubiler Monika w galerii Kalisz Carrefour. Komplet ze złota na chrzest i komunię czy złote obrączki ślubne o trzydzieści procent taniej. Biżuteria złota do trzydziestu procent taniej. Biżuteria srebrna za połowę ceny. W promocji Pandora. Kupując dwa wyroby, trzeci otrzymasz gratis.
Jestem Wesoły Romek, zbuduję z tobą domek. Odwiedź składy budowlane Wesołek.
Mega promocja. Kostka, klinkier oraz setki innych produktów z rabatem nawet do osiemdziesięciu procent. Przyjdź, naprawdę warto.
Materiały budowlane Wesołek, numer jeden w Wielkopolsce.
Zakład Opieki Zdrowotnej Dentix w Kaliszu oferuje zabiegi z zakresu stomatologii zachowawczej, estetycznej, chirurgii stomatologicznej, endodoncji oraz wybielania. Wykonujemy również usługi z zakresu protetyki, protezy całkowite, częściowe, korony i mosty porcelanowe. Dentix działa już od dwóch dekad. W tym roku świętujemy dwudzieste urodziny. Dziękujemy za zaufanie. Przyjęcia w ramach N F Z oraz wizyty prywatne. Dentix Kalisz, ulica Lipowa osiemnaście.
Sezonowa promocja meble bez vatu w salonie Goldmeb w Kaliszu. Stylowe i eleganckie meble do sypialni zapewniają maksymalny komfort wypoczynku wszystkim domownikom. Modna kolorystyka oraz trwałe i solidne wykonanie gwarantują pełną satysfakcję z użytkowania mebli przez długi okres czasu. Komplet pasuje zarówno do wnętrz klasycznie urządzonych, jak i nowoczesnych. Przestronne szafy przesuwne doskonale pomieszczą ubrania, bieliznę czy inne drobiazgi. Do wyboru szafy dwu- i trzydrzwiowe, wnękowe oraz na wymiar. Bezpłatnie doradzimy, przygotujemy projekt i wizualizację trzy D. Zapraszamy do naszego salonu przy Alei Wojska Polskiego sto trzydzieści osiem oraz w każdą niedzielę na giełdę samochodową.
Dziś czwartek, dwudziestego siódmego czerwca, Sylwester Michałek, zapraszam na magazyn miejski. A co dziś w programie? Radny Paraczyński uhonorowany.
Jego trud i zaangażowanie oraz serce oddane ukochanemu Kaliszowi nie może pozostać jednak niezauważone.
Zmiany w szpitalnych sorach.
Spytać pacjenta, jak się czuje, czy, czy ten stan zdrowia się nie pogarsza.
Inwestycje w kaliskim D P S-ie.
Były zmienian-, zmienione podłogi, była przebudowa ścianek działowych, a także doposażenie sprzętu.
trzydziestodziewięciolatek z podejrzeniem zatoru w nodze na pomoc w sosnowieckim szpitalnym oddziale ratunkowym czekał dziewięć godzin. Nie doczekał się, zmarł. Tragedia, która wydarzyła się wiosną tego roku, wstrząsnęła całym krajem i nie był to odosobniony przypadek. Sory w całej Polsce to najtrudniejsze oddziały. Często zawodzą tam procedury i zwykła ludzka empatia. Rząd przez ostatnie miesiące pracował nad rozwiązaniami, które mają uzdrowić działanie tych jednostek. Jedna ze zmian wchodzi już od lipca.
To ponowna weryfikacja stanu zdrowia pacjentów, którzy wstępnie zostali zakwalifikowani kodem zielonym, czyli z kilkugodzinnym oczekiwaniem na pomoc. Fachowo nazywa się to retriażem. Kaliski szpital wprowadził go już wiosną, nie czekając na ustawowy obowiązek. Wyjaśnijmy, w kaliskim SOR-ze prowadzona jest segregacja pacjentów, tak zwane triaże. Każda osoba po przybyciu na oddział otrzymuje odpowiedni kod wyrażony kolorem, oznaczający czas oczekiwania na pomoc. Czerwony – pomoc natychmiastowa bez oczekiwania na lekarza. Pomarańczowy to pomoc bardzo pilna, czas oczekiwania na badanie do dziesięciu minut. Żółty – pomoc pilna, oczekiwanie do godziny. Zielony – pomoc odroczona, oczekiwanie na badanie przez lekarza do czterech godzin. Niebieski – pacjent odroczony, czas oczekiwania do ośmiu godzin. Pacjenci oznaczeni kodem zielonym, czyli z czasem oczekiwania do czterech godzin, po dwóch godzinach zostają poddani powtórnej ocenie stanu zdrowia.
Ponownie chociaż spytać pacjenta, jak się czuje, czy, czy ten stan zdrowia się nie pogarsza. Ewentualnie zbadać mu ponownie parametry życiowe, te podstawowe chociażby.
W okresie wakacyjnym sory przeżywają oblężenie. Upały są szczególnie niebezpieczne dla osób z chorobami serca. Dochodzi też do wielu urazów u dzieci i młodzieży. Zdarzają się nocne dyżury, podczas których pomocy trzeba udzielić około sześćdziesięciu pacjentom.
Zawsze pracował dla innych, a przy okazji z powodzeniem prowadził własny biznes. I tym, co wypracował, dzielił się z najbardziej potrzebującymi. I chociaż dziś zdrowie nie pozwala już Stanisławowi Paraczyńskiemu na kontynuowanie pracy radnego, to odbierając tytuł honorowego przyjaciela miasta, zadeklarował, że kaliszanie nadal mogą na niego liczyć. Czwartkową sesję rozpoczęło podziękowanie wieloletniemu radnemu, a przede wszystkim społecznikowi i jednemu z najbardziej znanych piekarzy w mieście za pracę dla Kalisza i jego mieszkańców.
Stanisław Paraczyński przyznał, że zdrowie ograniczyło jego aktywność. Nie złamało jednak hartu ducha, więc nadal będzie pomagać.
Mimo że nie będę radny, to z żoną będziemy jeszcze wspierać różne imprezy, bo wspieramy tych imprez sporo, które się dzieją w Kaliszu. Wspieramy osoby niepełnosprawne, jest pełno tych festynów i dlatego można będzie liczyć.
Społecznik, właściciel jednej z najlepszych w Kaliszu piekarni, współzałożyciel Banku Chleba i wieloletni radny z ramienia Stowarzyszenia Samorządny Kalisz, mandat sprawował cztery kadencje.
Ostatni zdobył w jesiennych wyborach. Jako najstarszy rajca prowadził pierwszą sesję tej kadencji, ale stan zdrowia nie pozwolił mu na kontynuowanie pracy, dlatego w ubiegłym miesiącu złożył mandat radnego.
Jego trud i zaangażowanie oraz serce oddane ukochanemu Kaliszowi nie może pozostać jednak niezauważone. Przypomnijmy jedynie, że pan Stanisław z samorządem kaliskim związany jest od dwudziestu lat. To wieloletni radny, współzałożyciel Stowarzyszenia Pomocy Rodzinie Bank Chleba, znakomity przedsiębiorca i piekarz, właściciel piekarni Stanisław Paraczyński i Mirosława Paraczyńska, którą znają tysiące kaliszan. Od zawsze głównym założeniem Stanisława Paraczyńskiego było prowadzenie szerokiej działalności charytatywnej. Wspierał Bank Chleba, szkoły, przedszkola, kluby sportowe, organizacje społeczne, rady parafialne. Za tę działalność w dwa tysiące pierwszym roku wraz z żoną zostali uhonorowani tytułem Dobroczyńca Roku dwa tysiące, a nagrodę otrzymali z rąk Anny Dymnej na Wawelu w Krakowie.
Wieloletni radny za swoją pracę dla miasta i jego mieszkańców otrzymał od prezydenta tytuł honorowego przyjaciela miasta Kalisza. Medal i podziękowania z rąk władz miasta oraz radnych otrzymał na czwartkowej sesji, która kończy jego samorządową karierę.
Zawsze pan działał z myślą o mieście, z myślą o mieszkańców, o mieszkańcach i myślę, że wszystkich nas, tych, którzy tą pracę, tę pracę samorządową wykonuje, powinien być pan wzorem do, do naśladowania. Jestem dumny z tego, że był pan przedstawicielem również naszego stowarzyszenia samorządowego tutaj w Radzie Miasta i mam nadzieję, że również dla tych radnych, którzy są w tej chwili pierwszą kadencję, będzie pan wzorem do naśladowania i, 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 i tą drogą, którą pan wyznaczył, również radni obecni podążać.
Stanisław Paraczyński to także zapalony sportowiec. Biegał w maratonach i ultramaratonach. Z pasją jeździł na rolkach. Z okazji wstąpienia Polski do Unii Europejskiej pojechał nawet do Brukseli.
A Stanisława Paraczyńskiego w Radzie Miasta zastąpił Tomasz Bezen, który w jesiennych wyborach startował z list Wszystko i Samorządny Zgodnie dla Kalisza i uzyskał tyle samo głosów, co inna kandydatka z tego komitetu, więc o jego mandacie po rezygnacji Stanisława Paraczyńskiego zdecydowało losowanie.
Wierny Konstytucji i prawu, prawu Rzeczypospolitej Polskiej, ślubuję uroczyście obowiązki radnego sprawować godnie, rzetelnie i uczciwie, mając na względzie dobro mojej gminy i jej mieszkańców.
Ślubuję, tak mi dopomóż Bóg.
Nowy radny w czwartek złożył ślubowanie i zajął miejsce Stanisława Paraczyńskiego, radnego czterech kadencji. Dla Tomasza Bezena to debiut w Radzie Miasta. W jesiennych wyborach startował z pierwszej pozycji w okręgu numer dwa. Zdobył trzysta dziewięć głosów, tyle samo co jego koleżanka z listy Ewa Witczak. Dlatego o tym, kto będzie nowym radnym, zdecydowało losowanie komisarza wyborczego. Tomasz Bezen ma pięćdziesiąt dwa lata i jest nauczycielem. Jest radnym klubu Wszystko dla Kalisza.
W środę w zaciszu ogrodu w cieniu wielkiej wierzby przy Kaliskim Domu Pomocy Społecznej odbył się wielki piknik z okazji zakończenia dwóch ważnych dla tego miejsca inwestycji – remontu kuchni oraz pralni. Całkowity koszt obu inwestycji wyniósł ponad milion sześćset tysięcy złotych.
Nowe pralnice, wirówki, suszarka przemysłowa, regały, okapy, zlewy, wymiana instalacji wodno-kanalizacyjnej, a także wentylacji, całkowity remont stołówki, nowe krzesła i stoły i wiele innych to efekty dwóch sporych inwestycji przeprowadzonych w Kaliskim Domu Pomocy Społecznej. Tam w ramach środków z budżetu obywatelskiego oraz środków miasta przeprowadzone zostały remont kuchni oraz pralni. Teraz jest wszystko, co było potrzebne.
Były zmienian-, zmienione podłogi, była przebudowa ścianek działowych, a także doposażenie sprzętu, ponieważ sprzęt już mieliśmy ponad trzydziestoletni, więc już też wyeksploatowany. Także cieszymy się na dzień dzisiejszy, że kuchnia, mam nadzieję, będzie służyć na dalsze długie lata naszym mieszkańcom przede wszystkim, ponieważ chcemy stworzyć taką rodzinną, prawdziwą, domową atmosferę, co na to składa się przede wszystkim właśnie jedzenie.
Stołówka w Kaliskim Domu Pomocy Społecznej też już wygląda teraz całkiem inaczej, a pralnia doczekała się generalnego remontu.
W skład tego projektu wchodziła stołówka. Właśnie tutaj był też taki generalny remont, była wymiana podłogi, jakby zmieniona cała aranżacja sufitu na taką bardziej nowocześniejszą.
Co nowego wydarzyło się w pralni?
W pralni oczywiście też został doposażony sprzęt do pralni. Oprócz właśnie takiego generalnego remontu zakupione zostały pralnice, zakupione zostały nowe suszarki, ponieważ ze względu, że mamy coraz więcej osób leżących, jest większa ilość tego prania i dlatego taki sprzęt był niezbędny.
Uroczystego otwarcia i symbolicznego przyjęcia inwestycji dokonał, przecinając wstęgę, prezydent Kalisza Krystian Kinastowski, który potwierdził, że takie projekty są szczególnie ważne w takim miejscu, jakim jest Dom Pomocy Społecznej.
Mam nadzieję, że to zarówno dla personelu, który tu pracuje, przygotowuje te posiłki, ale również dla mieszkańców, którzy z tej stołówki korzystają, no będzie duże ułatwienie, no i uprzyjemni im tutaj pobyt oraz warunki pracy w tym miejscu.
Z okazji zakończenia tych inwestycji dla mieszkańców Domu Pomocy Społecznej zorganizowany został piknik, był poczęstunek, owoce i konkursowe muffinki. Uczestnikom pikniku dopisała pogoda i nie opuszczał ich dobry humor. Zebranym czas umilał występ wokalistów z Piano Song oraz pana Henryka Orczykowskiego.
Zabrała serce moje Zabrałaś moje sny.
Zmiany w organizacji ruchu na ciągu ulic Lipowej i Handlowej od Rogatki do skrzyżowania z Nowym Światem. Na kilku odcinkach jezdni pojawiły się zwężenia. Mają spowolnić ruch pojazdów i zwiększyć bezpieczeństwo pieszych.
Poprzedni samorząd zamontował tam progi, obecny je usunął jako zbyt uciążliwe dla kierujących, ale problem zbyt szybkiej jazdy pozostał. Drogowcy rozwiązali go w inny sposób, nie tak drastyczny i uciążliwy dla kierowców jak progi zwalniające, ale bardziej przyjazny, a jednocześnie wymuszający jazdę z niższą prędkością. Dlatego wprowadzono uspokojenie ruchu poprzez azyle, które pojawiły się w części środkowej jezdni ze znakiem pozwalającym na jazdę z lewej lub prawej strony. Przewężenie pasa ruchu ma zdyscyplinować kierowców do jazdy z mniejszą prędkością. Zwężenia pojawiły się w czterech miejscach w ciągu ulicy Lipowej i Handlowej, od Rogatki do skrzyżowania z Nowym Światem. Problem kierowców poruszających się tym odcinkiem z nadmierną prędkością zgłaszała między innymi dyrekcja przedszkola przy ulicy Handlowej. To także odcinek, którym licznie przemieszczają się uczniowie kilku pobliskich szkół.
Wakacje w mieście wcale nie muszą być nudne. Aktywny i bezpieczny wypoczynek proponuje dzieciom i młodzieży samorząd. Udział swojej pociechy w zajęciach można zgłaszać tylko do piątku.
Urząd Miasta zaprasza wszystkich wypoczywających uczniów szkół podstawowych do wspólnej zabawy. Zajęcia z grami i konkursami ruszają pierwszego lipca i będą odbywać się od poniedziałku do piątku w godzinach od ósmej do trzynastej.
Mamy wytypowane cztery szkoły, dwie w miesiącu lipcu, dwie w miesiącu sierpniu. Jeżeli chodzi o ten pierwszy miesiąc wakacji, czyli od pierwszego lipca do dwudziestego szóstego lipca, będą to szkoła podstawowa numer jeden i szkoła podstawowa numer siedemnaście. Jeżeli chodzi o drugą część wakacji, czyli od dwudziestego dziewiątego lipca do dwudziestego trzeciego sierpnia, szkoła podstawowa numer trzy i szkoła podstawowa numer osiem. Tu nastąpiły zmian, zmiany dwóch szkół, dwie zostały te same, dwie się zmieniają. Chcieliśmy tak zrobić, żeby w dwóch częściach jakby miasta, i w centrum, i w tej części osiedlowej bardziej była dostępność. Tutaj pedagodzy są przygotowani do tych zajęć, będą je na bieżąco modyfikować, na bieżąco dostosowywać do oczekiwań uczestników.
Uczestnictwo dzieci w zajęciach można zgłaszać w wymienionych placówkach do dwudziestego ósmego czerwca telefonicznie, osobiście lub drogą mailową. Miasto zaprasza również na boiska i orliki. Od lipca rusza wakacyjna odsłona programu Trener Osiedlowy.
Na jedenastu obiektach w godzinach popołudniowych trenerzy będą oczekiwać na uczestników, na dzieci, młodzież, organizując dla nich zajęcia. W czwartki tutaj na głównym rynku, w każdy czwartek Podczas, podczas wakacji będziemy mieć także tradycyjnie kaliskie dziecięce czwartki w mieście. To zadanie będzie w tym roku dofinansowane ze środków pozyskanych z Ministerstwa Spraw Wewnętrznych i Administracji w ramach programu tak zwanego Stasiakowego, czyli programu ograniczenia przestępczości a społecznych zachowań Razem Bezpiecznie imienia Władysława Stasiaka.
Wszystkie zajęcia są oczywiście bezpłatne, a szczegóły akcji Lato w mieście znajdziecie na stronie Urzędu Miasta kalisz kropka p l.
Poważny wypadek w sołectwie Dobrzyc. Na ulicy Świętego Michała doszło tam do zderzenia samochodu osobowego i motocykla. Kierowca jednośladu jest ranny. Więcej o tym zdarzeniu przeczytacie na portalu fakty kaliskie kropka p l. A na dziś to wszystko. Dziękuję Państwu za uwagę. Do zobaczenia.
Dziś po południu i wieczorem niebo bezchmurne, słupki rtęci wskażą dwadzieścia dwa stopnie ciepła, a barometry odnotują tysiąc jeden hektopaskali. W nocy zachmurzenie małe, temperatura spadnie do szesnastu kresek na termometrze. Piątkowy poranek pochmurny, ale w południe niebo się rozpogodzi. Słupki rtęci pokażą dwadzieścia dwa stopnie Celsjusza. Ciśnienie wzrośnie do tysiąca czterech hektopaskali.
Dzień dobry, Paulina Kruszakin, zapraszam na magazyn Miejski Sport. dwudziestego piątego września Hala Kalisz Arena ugości uczestników meczu o Suzuki Super Puchar Polski w koszykówce. O trofeum imienia Adama Wójcika powalczą mistrz Polski Anwil Włocławek i zdobywca Pucharu Polski Angret B M Slam Stal Ostrów Wielkopolski.
Organizacja tego prestiżowego spotkania w arenie to efekt współpracy Kalisza i Ostrowa Wielkopolskiego w ramach aglomeracji kalisko-ostrowskiej. Wspólną inicjatywę obu miast poparły władze Energii Basket Ligi. Stąd dwudziestego piątego września w hali na Dobrzecu kibice basketu będą mogli zobaczyć starcie dwóch najlepszych w kraju drużyn: mistrza Polski Anwilu Włocławek i zdobywcy Pucharu Polski Arged B M Slam Stali Ostrów Wielkopolski.
To jest duża impreza, bardzo widowiskowa. Bardzo się cieszę, że będziemy mogli gościć tutaj właśnie sportowców tych na najwyższym poziomie i mam nadzieję, tak jak już to powiedziałem wcześniej, że będzie to duża gratka przede wszystkim dla mieszkańców. Mam nadzieję, że hala, jestem przekonany, że hala będzie wypełniona, a mieszkańcy Kalisza, Ostrowa oraz ogólnie aglomeracji pewnie całej, tak, bo zapraszamy tutaj wszystkich mieszkańców aglomeracji, ale będą również przecież Kibice przyjezdni stworzą wspaniałą, niezapomnianą atmosferę i mam nadzieję, że kolejne tego typu imprezy tu w tej hali będą się odbywać.
Po raz ostatni Wielka Koszykówka gościła nad Prosną w sezonie dwa tysiące piętnaście szesnaście. Wówczas w kaliskiej arenie swoje ligowe mecze w roli gospodarza rozgrywali koszykarze ostrowskiej Stali.
Chcę powiedzieć, że to chyba bardzo dobrze, że w tej naszej aglomeracji kalisko-ostrowskiej sport jest takim elementem, który jest taką platformą do budowy współpracy między naszymi ośrodkami, także pomiędzy mieszkańcami. Pan prezydent tego nie pamięta, ale był taki czas, kiedy ostrowska drużyna tutaj w Kaliszu rozgrywała swoje ligowe mecze. Kibice z trudem to znosili. Muszę powiedzieć, że dla nich to nie było łatwe. Chcieli, aby ich drużyna grała przede wszystkim w domu, u siebie. I to jest też jasne i zrozumiałe. Natomiast organizacja tego super meczu w Kaliszu, gdzie mamy te dwie doskonałe drużyny, na pewno jest doskonałym pomysłem i doskonałym przedsięwzięciem.
Rywalizacja toczyć się będzie o puchar imienia Adama Wójcika, przedwcześnie zmarłej legendy polskiej koszykówki. Trofeum składa się z pięciu ramion symbolizujących pięciu zawodników na boisku oraz korony, która jest nawiązaniem do historycznego wyczynu patrona meczu. Jako pierwszy w historii zawodnik Polskiej Ligi Koszykówki przekroczył on granicę dziesięciu tysięcy punktów.
Jest nam niezmiernie miło, ponieważ chcemy szerzyć jako polska koszykówka, chcemy się pokazywać jak najszerszej publiczności. Ta hala, w której się znajdujemy dzisiaj, spełnia wszystkie te oczekiwania. Jest ponad trzy tysiące miejsc dla kibiców, jest pełna infrastruktura i jesteśmy szczęśliwi, że możemy jako Polska Liga Koszykówki rozgrywać tutaj spotkania. Cieszymy się też, że to porozumienie między panią prezydent i panem prezydentem pozwoliło, by ten mecz o Suzuki Superpuchar Polski mógł się odbyć w Kaliszu.
Mecz w Kaliszu oficjalnie zainauguruje nowy sezon Energi Basket Ligi. Prezes Anwilu Włocławek i Arged B M Slam Stali Ostrów Wielkopolski zapewniają, że pojedynek ich zespołów u progu ligowych rozgrywek będzie gwarancją zmagań na najwyższym w kraju poziomie.
Myślę, że to będą duże emocje. Jedno, co możemy być absolutnie pewni, to jak wszyscy w tej chwili jesteśmy, że to będzie najgłośniejszy superpuchar w historii ludzkości, dlatego że spotkają się dwa zespoły, które mają najgłośniejszych, najbardziej żywiołowych kibiców w Polsce. Proszę się powolutku w Kaliszu szykować na najazd włocławian.
Oczywiście ja jestem przekonany, drodzy Państwo, że to będzie święto tutaj koszykówki. To będzie święto koszykówki, bo tak jak tu Arek powiedziałeś, grają, gra tutaj dwóch Może nierównorzędnych, bo teraz nie wiemy jeszcze, jak zbudujemy te drużyny tak naprawdę, ale dwóch odwiecznych rywali, tak? To będzie święto, to będzie święto nie tylko i wyłącznie koszykarzy, ale na pewno na trybunach. Trybuna to będzie święto dla kibiców, bo no, tutaj ktoś powiedział, że to są jedni z najlepszych kibiców w Polsce. Ja śmiało mogę powiedzieć, że to są najlepsi kibice w całej Polsce. Potrafią zrobić świetną atmosferę, rozgrzać wszystkich do, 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 do czerwoności, także to jest to.
Sprzedaż wejściówek na mecz o Superpuchar Polski ma ruszyć we wrześniu. W planach organizatorów jest przygotowanie specjalnej strefy dla kibiców, którzy nie będą mogli obejrzeć spotkania z wysokości trybun.
Energa M K S odpalił transferową bombę. We wtorek nową siatkarką kaliskiego zespołu została Adela Helić. To reprezentantka Serbii i świeżo upieczona mistrzyni Francji z R C Cannes.
dwudziestodziewięcioletnia zawodniczka gra na pozycji atakującej. Do Kalisza przenosi się z R C Cannes, aktualnego mistrza Francji. W barwach tego zespołu zdobyła czterysta pięćdziesiąt sześć punktów. Zaliczyła też występy w Lidze Mistrzyń. Wcześniej związana była z polskimi parkietami. W sezonie dwa tysiące piętnaście dwa tysiące szesnaście broniła barw Muszynianki Muszyna, a dwie kolejne kampanie spędziła w Developresie Rzeszów. Adela Helic to kolejna Serbka w składzie Energii M K S na sezon dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia. W drużynie pozostała bowiem przyjmująca Lubika Kecman.
Wzmacniają się również piłkarze ręczni Energii M K S Kalisz. W tym tygodniu umowy z klubem podpisali trzej nowi rozgrywający oraz dwaj skrzydłowi.
Po roku przerwy do kaliskiego zespołu wraca Arkadiusz Galewski. Prawy rozgrywający spędził miniony sezon w pierwszoligowym Grunwaldzie Poznań. Do drużyny dołączyli ponadto lewy rozgrywający Robert Kamyszek i środkowy rozgrywający Konrad Pilitowski. Ten pierwszy ma za sobą bardzo dobry sezon w Arce Gdynia. W jej barwach był szóstym strzelcem P G N I G Superligi. Drugi natomiast jest wielokrotnym reprezentantem Polski juniorów, a prywatnie młodszym bratem występującego już w M K S-ie Macieja Pilitowskiego. W ostatnich dniach ekipę trenera Patryka Liljestranda wzmocnili także dwaj lewoskrzydłowi, Paweł Gąsiorek z Nielby Wągrowiec i pochodzący z Ukrainy Mykola Maliarewicz z Gwardii Koszalin. Obaj należeli w zeszłym sezonie do czołowych strzelców w rozgrywkach pierwszej ligi.
Krótko trwała przygoda Sławomira Majaka z ławką trenerską K K S u Kalisz. Po niespełna dwóch miesiącach pracy w trzecioligowcu były reprezentant Polski rozstanie się z kaliskim klubem.
Jak poinformował w środę kaliski klub, obowiązująca do końca czerwca umowa ze Sławomirem Majakiem nie zostanie przedłużona. pięćdziesięcioletni szkoleniowiec trafił do K K S-u na początku maja, zastępując Dariusza Marca. Drużynę z Nadprosny prowadził w siedmiu ligowych potyczkach, notując w nich trzy zwycięstwa, w tym jedno walkowerem. Trójkolorowi zakończyli trzecioligowe rozgrywki na drugiej lokacie. Ponadto byli finalistami Pucharu Polski na szczeblu wojewódzkim, ale trofeum nie zdobyli. Nazwisko nowego szkoleniowca piłkarzy z Kalisza poznamy na dniach. Przygotowania do sezonu dwa tysiące dziewiętnaście dwadzieścia rozpoczną się w przyszłym tygodniu.
Wiktor Gaudyn z Kaliskiego Towarzystwa Kolarskiego dwukrotnie stawał na najniższym podium podczas Mistrzostw Polski Szkółek Kolarskich. Impreza z udziałem setek zawodniczek i zawodników z całego kraju odbyła się w miniony weekend w Raszkowie.
W sobotę podopieczny trenera Jakuba Dąbrowskiego, rywalizujący w kategorii klas szóstych, wykręcił trzeci rezultat w jeździe indywidualnej na czas. Dzień później finiszował na trzecim miejscu w wyścigu ze startu wspólnego. Tym samym podczas krajowego czempionatu w Raszkowie wywalczył dwa brązowe medale. O podium otarł się natomiast Stanisław Kowalski, który był czwarty w wyścigu ze startu wspólnego w kategorii klas siódmych. W czasówce zajął ósme miejsce, a jego klubowy kolega Jan Gadera dziesiąte. W imprezie startowali ponadto reprezentanci szkółek kolarskich z Kalisza i Opatówka, działających przy Kaliskim Towarzystwie Kolarskim.
Czas wakacji to okres, w którym sport nieco zwalnia, bo nawet najlepsi wyczynowcy muszą zrobić sobie przerwę. I my robimy przerwę. Magazyn Miejski Sport w wakacje nie będzie nadawany. Sportowych informacji szukajcie na portalu fakty kaliskie kropka p l i w głównym wydaniu magazynu miejskiego. A my w nowej formule i z jeszcze większą dawką sportu wracamy we wrześniu. Dziękuję i do zobaczenia.